Druga Księga Królewska, rozdział 11. Kiedy Atalia, matka Ochozjasza, dowiedziała się, że jej syn nie żyje, postanowiła zgładzić całe potomstwo królewskie. Ale Joszeba, córka króla Jorama, siostra Ochozjasza, wykradła Joasza, syna Ochozjasza, spośród mordowanych synów królewskich. Następnie ukryła go wraz z jego niańką przed Atalią w pokoju sypialnym. W ten sposób nie został zabity. Przez 6 lat ukrywał się z nią w domu Pana, gdy tymczasem Atalia rządziła krajem. W 7 roku Jojada polecił sprowadzić dowódców oddziałów złożonych z Karyjczyków oraz straży przybocznej. Kiedy przybyli do niego do domu Pana, zawarł z nimi układ. A potem, gdy złożyli przysięgę w domu Pana, pokazał im syna królewskiego. Następnie rozkazał im: tak macie postąpić. 1/3 waszych oddziałów pełniących służbę w szabat stanie na straży Pałacu Królewskiego. 1/3 strzec będzie bramy Sur, a 1/3 stanie przy bramie za strażą. Będziecie pilnować pałacu ze wszystkich stron. Natomiast 2 oddziały, tych spośród was, którzy są wolni od służby w szabat, będą pełnić straż w domu Pana przy królu. Stańcie wokół króla, każdy z bronią w ręku. Ktokolwiek będzie próbował zbliżyć się do szeregów, niech zginie. Nie odstępujcie króla nawet na krok. Dowódcy oddziałów spełnili dokładnie rozkazy kapłana Jojady. Każdy wziął swoich ludzi, zarówno tych, którzy pełnili służbę w szabat, jak i wolnych od służby, i przyszli do kapłana Jojady. Kapłan wydał dowódcom oddziałów włócznie i tarcze króla Dawida, znajdujące się w domu Pana. Straże z bronią w ręku ustawiły się od południowego narożnika domu aż do północnego, przed ołtarzem i przed domem oraz wokół króla. Następnie wyprowadził on syna królewskiego, nałożył mu diadem i wręczył dokument przymierza. Potem namaścił go i ogłosił królem. Wtedy zaczęto klaskać i wołać: niech żyje król. Kiedy Atalia usłyszała okrzyki straży i ludu, wyszła do ludu zgromadzonego w domu Pana. Wtedy zobaczyła króla stojącego zgodnie ze zwyczajem przy kolumnie, otoczonego przez dowódców i trębaczy oraz cały lud kraju, rozradowany i dmący w trąby. Atalia rozdarła swoje szaty i zawołała: zdrada, zdrada! Wtedy kapłan Jojada wydał rozkaz setnikom stojącym na czele wojska: wyprowadźcie ją z tego domu poza szeregi. Każdy, kto pójdzie za nią, niech zginie od miecza. I kapłan dodał jeszcze: nie powinna ginąć w domu Pana. Pochwycono ją więc, gdy doszła do drogi, którą konie wjeżdżają do pałacu, i tam została zabita.
Jojada natomiast zawarł przymierze między Panem a królem i ludem, że będą ludem Pana, oraz przymierze pomiędzy królem a ludem. Wtedy cały lud kraju udał się do świątyni Baala i zburzył ją. Rozwalono doszczętnie także jej ołtarze i posągi, a Mattana, kapłana Baala, zabito przed ołtarzami. Kapłan Jojada ustanowił straż nad domem Pana, a następnie wziął dowódców oddziałów złożonych z Karyjczyków oraz straż przyboczną i wraz z całym ludem kraju przeprowadzili króla z domu Pana przez bramę straży do pałacu królewskiego. W ten sposób zasiadł on na tronie królewskim. Cały lud kraju przeżywał radość, a w mieście panował spokój, gdyż Atalię zabito mieczem w pałacu królewskim. Kochani, znowu pomijając cały kontekst tak historyczny, pomijając te ich takie krwiożercze, mordercze instynkty, którymi oni się ciągle posługują, to zobaczcie, ten rozdział tak naprawdę jest o tym, że następuje takie totalne wyczyszczenie, jeżeli tak można powiedzieć, użyć takiego słowa, jakby tego poprzedniego kultu Baala, tak? Czyli oni chcą jakby wrócić do Pana Boga. Jak będzie dalej, to zobaczymy. Ale przynajmniej w tym rozdziale jakby starają się całkowicie powrócić do Pana Boga, żeby nie było tego, co było wcześniej, nie, kochani? To jest w ogóle bardzo piękny obraz. My, zobaczcie, lubimy czasem sobie tak coś zostawić. Nie, już wam o tym pewnie też mówiłem wiele razy. Że tak sobie mówimy, dobra, no generalnie to się nawracam, no ale takie tam szczegóły to... I kochani, oczywiście, że czasem nie da się wszystkiego zrobić naraz, nie? Jakby w jednym momencie. Czasem potrzeba pewnego procesu, żeby najpierw się zająć, nie wiem, grubszymi rzeczami, a potem drobniejszymi. Ale kochani, cel jednak jest nasz taki, żeby zło usunąć całkowicie, nie? Żeby ten stary kwas, jak mówi Ewangelia, jakby wymieść, pozbyć się go do końca. Kochani, pomyślcie, szczególnie to mówię do tych, którzy może już jakoś tam bardzo wielkich grzechów ciężkich nie mają, nie? I może żyjecie z Panem Bogiem w miarę blisko i żeście się już jakby tam największych jakichś złych rzeczy powydobywali. Ale pomyślcie, czy nie zostały właśnie jakieś drobne, czyście sobie czegoś tam nie zostawili, tak, no właśnie, to tylko tam nie szkodzi, tylko takie trochę. Zła się pozbywamy w całości.